Witam wszystkich na kanale Feeder Progress. Ja mam na imię Mateusz i znajdujemy się dzisiaj na jednym z wrocławskich łowisk, dość popularne w okresie właśnie jesienno-zimowym. Jestem na ulicy no, na tak, na tak zwanej Zawalnej z nastawieniem na leszcza. Byłem tutaj z Pawłem trzy tygodnie temu, połowiliśmy fajnych leszczy, trafiły się też, też płocie, więc dzisiaj będę starał się w takiej mniej więcej czterogodzinnej sesji yy, powtórzyć ten wynik. Zrobiłem dzisiaj dość podobną taktykę, czyli łowię samą gliną z jokersem. Mam niewielką ilość zanęty z gliną, gdybym naprawdę nie mógł dostać po dłuższym czasie tych ryb. Jestem po wstępnym nęceniu, do wody poszło około dwadzieścia wałków, trzydziesty trzeci metr. Do łowienia będę używał ochotki. Tu jest troszeczkę problem, bo mam takiej gorszej jakości, nic nie udało mi się dostać na piątek. No i mam jeszcze pinkę, lecz to będę używał dopiero gdy ochotka, ochotka będzie mi się kończyć, to nie będzie działać. Będę wędkował na dwie wędki i postaram się pokazać swój wynik z dzisiejszego łowienia, poopowiadać jeszcze troszeczkę w trakcie.
Jak widzieliście, moje wstępne nęcenie to było nęcenie wałkami, nęcenie szklanką i w momencie, gdy woda płynie i chcemy podać te nasze wałki jak najbardziej precyzyjnie, yy, musimy zarzucić swój zestaw i czekamy do momentu, w którym szczytówka nam odbije. Koszyczek dotknie dnia, dna i w tym, w tym momencie musimy jak najszybciej zerwać jednym silnym, energicznym ruchem nasz koszyk, tak żeby ten towar układał się w jednym miejscu, bo niestety napór, napór wody na plecionkę, na koszyk powoduje to, że nasz zestaw się cały przemieszcza. Im dłużej czekamy, tym nasz towar wędruje dalej. Więc w momencie, tak jak to dzisiaj pięćdziesiąt gram bez kolców przesuwało, więc to już tak, no to dosyć, dosyć płynie, można powiedzieć. Nie tak jak ostatnio, że łowiliśmy na osiemdziesiątki z kolcami, ale w dalszym ciągu płynie. Chcę podać to jak najbardziej precyzyjnie. Jak widać, jest czwarty, czwarty grudzień i mamy, mamy śnieg. Jest dzisiaj na plusie, ale jest niesamowity wiatr, więc to będzie dzisiaj na pewno utrudniać to nagrywanie, to, jak to przekazywanie informacji dla Was. Ale postaram się to zrobić tak, żeby to było jak najbardziej czytelne. Jestem właśnie po pierwszym rzucie. Przyjechałem, było jeszcze ciemno, rozłożyłem się, zrobiłem, zrobiłem towar i, i łowię. Muszę uzbroić drugą wędkę, ponieważ została zerwana przy, przy nęceniu. Duże przeciążenia, tak się niestety zdarza. Więc zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję do oglądania fajnych ryb, bo takie teraz się trafiają. A więc tak wygląda moje przygotowanie pod względem towaru. Jest tutaj glina z dużą ilością Jokersa. Miałem chyba nawet ponad pół litra, taka duża gazeta, więc to dzisiaj wykorzystam. Zanęta rozrobiona z gliną, z ziemią bełchatowską dokładnie. Tym będę się ratował, gdy nie będę miał już kompletnie brań. Tutaj jest ten Jokers. Ćwiartka, ćwiartka pinki. Ci, którzy oglądają, śledzą, śledzą nas, wiedzą, że ja łowię zawsze natopioną pinkę. Teraz nie było takiej potrzeby, ona jest praktycznie bez ruchu. Przy tej temperaturze, jaka występuje, jest, no jest ok, jak, jak dla mnie. No i tutaj kilka koszyczków, szpargałów, jakiś stoper i ciepłe ubranie dzisiaj, bo naprawdę wiatr doskwiera i będzie przeszkadzał dzisiaj w rzucaniu i w nagrywaniu.
Po godzinie jestem bez brania, nic się nie zadziało, więc donęcę sobie siedmioma takimi no, obfitymi wałeczkami. To wszystko jest dużo ciemniejsze niż tutaj się wydaje. I to będzie taki pierwszy krok. Zanęcę, jeżeli dalej nic się nie zadzieje, dodam zanęty. Jeżeli nie będzie efektu, idę po prostu szukać tej ryby dużo dalej. Może czterdziesty drugi metr, czterdziesty piąty. Tam jeszcze jestem w stanie sobie spokojnie łowić, zanęcić i będę celował właśnie chyba w dalszy dystans, jeżeli ta ryba nie podejdzie po nęceniu. Że mam nadzieję, że za pół godziny zdam raport, czy coś się zadziało. Mam w końcu zaciętą rybę. Będzie to raczej ładny leszcz. Jedno branie przegapiłem w momencie odmierzania nowej odległości na drugiej wędce. Też było potężne branie. Zaraz będzie kolejny leszcz. Delikatny przypon zero dziesięć, metr dwadzieścia, więc tą rybkę trzeba holować delikatnie jeszcze przy tak ciężkim koszyku. Ale po kiju, po kiju widzę, po tym jak on się gnie, że to będzie jakaś dość ciekawa ryba. Dodaję zanętę. Yeah. Spinka. Szkoda, że nawet nie zobaczyłem tej ryby, bo było to coś dużego. No nic, rzucam. Czekam na kolejne branie. Skoro było jedno, drugie, było pyknięcie na drugiej wędce, więc statko sobie weszło. Trzeba je przypilnować.
Minutę po zarzuceniu kolejne branie. Ewidentnie ryby weszły. Trzeba teraz je przypilnować, dawać dużo jokersa. O, piękna łopata. Piękny leszcz. To jest spokojnie pięćdziesiąt pięć. Taki leszcz. pięćdziesiąt osiem centymetrów. Wyczekany, wypracowany. Piękna rybka. Do wody. Tym razem taki już mniejszy leszczyk, ale jedno branie pudłowane. Spudłowane, teraz jest kolejny, także sypię im dosyć sporo tego jokersa. Mniej troszeczkę zanęty i na razie ryba jest w łowisku, więc ja sobie go wypuszczam z podbieraczka.
Jestem właśnie po donęceniu dziesięcioma wałkami. Skończyłem nęcić, odłożyłem wędkę. Jest, jest ryba, czyli one ewidentnie dzisiaj reagują na donęcanie. Drugi raz po donęceniu łowię ryby. No na pewno leszcz. Pewnie taki w przedziale półtora kilo. Pewne branie. No ten zdecydowanie mniejszy, ale taki leszcz. Melduje się w podbieraku. Blisko. Dzisiaj zdecydowanie nie ma przypadków. Tą rybę trzeba sobie wypracować. Po nęceniu one wchodzą w łowisko. Później trzeba jak najdłużej utrzymać. Mi została niecała godzina wędkowania. Ja zaryzykowałem, wrzuciłem całego jokersa. Zrobiłem takie porządne wałki, bardzo obfite. I to już zaczyna owocować. Więc nabijam podajnik, zakładam przynętę i łowimy dalej.
O, kolejny ładny leszcz. Tym razem taki bardziej złoty. Wziął na pinki. Ma ślady wysypki. I do wody. Znowu brania drugie wędce. Czas mojego wędkowania dobiegł końca. Po, nie, po niecałych czterech godzinach mam cztery ryby. No nie jest to za dobry wynik. Liczyłem dzisiaj na coś lepszego. Tak naprawdę nie wiem, co jest spowodowane tym, że liczba tych ryb była taka mała. Czy to jest nieodpowiedni odcinek tego kanału, czy po prostu zły, zły dobór dzisiaj z tych wszystkich składników, zła taktyka. Najważniejsze, że wpadły, wpadło kilka rybek i były to już takie dosyć jakościowe ryby. No ten największy pięćdziesiąt osiem centymetrów, jeden na pewno też powyżej pięćdziesięciu, około pięćdziesięciu tam paru centymetrów. No i dzisiaj kluczem była ochotka. Zdecydowanie trzy ryby na ochotkę, dwa brania nietrafione na ochotkę, na pinkę tylko dwa, tylko jedna ryba na dwie pineczki różowe. Przypony dzisiaj metr dwadzieścia, zero dziesięć na obu wędkach, haczyki osiemnastki. Zdecydowanie dzisiaj kluczem było donęcanie. Donęcanie, podawanie wałków w łowisko z jokersem samych, samych wałków na początku. No i to y, samą gliną i to na początku dawało, dawało efekt po drugim, po drugim donęceniu. Później zacząłem już stosować jeszcze troszeczkę zanęty, jakieś tam śladowe ilości i te ryby no troszeczkę dłużej były, były w łowisku. No podsumowując, No nie było dziś jakiegoś szału, ale jak na czwartego grudnia rybki dalej, rybki dalej biorą, można połowić i to fajne egzemplarze. No niestety nie udało się to zrobić tego tak jak trzy tygodnie temu, gdzie była jeszcze płoć, gdzie były trochę większe ryby. Ale każdy, każdy wyjazd spędzony nad wodą to jest trening, to jest kolejna dawka wiedzy, więc wyjazd zaliczony na plus, fajne ryby. Szkoda, że nie udało się pokazać ich więcej. No niestety. Mam nadzieję, że to będzie następnym razem. Także zapraszam wszystkich do śledzenia, subskrybowania naszego kanału. Zapraszam również na Facebooka, na naszą stronę Feeder Progress. Tam jest więcej relacji. Ciągle coś pokazujemy nowego, jakieś recenzje sprzętowe. Także zapraszam wszystkich. Na razie, do następnego. Ja się pakuję.